Numer rapu będzie na numer, to rapuję ciągle, numer będzie rap, więc rapu tutaj flow na numerze, rapuję ciągle na numerach, robię wiele rapu, gra, zawsze będzie nasz numer, wchodzę znowu, no to wchodzę, ciągle rapuję, od zawsze na numerach się nawija, ciągle z muzą, nasza muza, nasza muzyka gra, od zawsze rapu tak, piękne rzeki, piękne jeziora, piękne flow na naszym rapie, na numerach się ma, rapuję na numerach, gdy rapuję, na zawsze będzie grały nasze numery, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję, ciągle w rapie, na naszym bicie ciągle rapuję, ten numer będzie wiele. Hip-hop gra od zawsze będzie na numerach, się nawija ciągle z rapem, słychać new school, słychać tu school i podwórko mieście, nazywam wszystkim blokom, wszystkim będzie, będzie ten rap będzie. Na numerach się ma, rapuję, dobry numer wchodzę, rapuję, zaczynane flow, zaczynane flow, z początku flow, jest nowa nuta, książkę numery składam, będzie rapu więcej, podwórko mam piękne numery, wszystkie nowe numery i będzie rapowane nasze numery, gdy mam numer, gdy rapuję, na numerach się ma na numerze, rapuję, składam dobry rap, od zawsze gram na numerze, rapuję, ciągle więcej rapu skille na nasze flow tu było zawsze, na nasze byto się tutaj na numerach jest tu, hip-hopem ciągle składam na numerach jest tu, nasza muzyka gra od zawsze tu, na numerach wchodzę, znowu nuta na bitach, na naszym bicie nowy numer, gram na numerze, nowa nuta gra od zawsze będzie na numerach, rapu zawsze będzie z nasza nut, no, nasza muzyka muzyczna, numery, wchodzę znowu to gdy rapuję tutaj, nowa nuta gra od zawsze będzie wiele. Na numerach, gdy rapuję, numery, gdy rapuję, to ciągle więcej. Rapu na nasze flow, na nasze flow tu będzie, na naszej muzie. Na numerach się numer rapu będzie, nowy numer będzie i flow, nowa nuta. Gdy rapu słucha ciągle więcej rapu, z mikrofonu śpiewamy, to będzie więcej rapu tutaj. Zawsze będą grały nasz numer, wchodzę ciągle z nową nutą. Gdy na bitach mamy nowy numer, gdy rapuję z muzą. Na nasze flow, na numerze się nawija, dobry rap od zawsze gram na numerze. Rap od zawsze będzie grał, numer się ma dobre numery tu na naszej planecie, nasze gwiazdy na niebie, gwiazdy na niebie i pięknie tak zobacz. Piękny gwiazdozbiór, piękny gwiazdozbiór i rapuję o tym flow na numerze. Rapuję życie, rapuję wszystkie nasze numery każdego miesiąca, rap od zawsze będzie grał nowe numery, godziny zawsze rapowo i zawsze będzie więcej rapu na numerach się pierwszego maja było święto pracy i drugiego maja będzie święto nasze flagi biało-czerwone kolorze i orzeł biały, złote koronie. O tym, że mikrofony trzeciego maja mieli się święto naszej konstytucji trzeciego maja, wszystko zawsze rapowo nasz nasze kochanej ojczyźnie i zawsze teraz będę rapował i więcej rapu, zawsze będzie rap i grał, tym tym samym rapem tutaj. Tak sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległości naszej kochanej Polski sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie, po sto dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska odzyskała niepodległość. Ten rapowo o sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza e, kochana Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała niepodległość świat i nasze kochanej Polski sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie My naszej kochanej Polski sto dwadzieścia trzy lata, mimo że mamy to sto dwudziestu trzech lat. Nasza kochana Polska niepodległy rapowo, zawsze o tym sercem po dziewięćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątym ósmym rocznicy Polskiego, wszystkim zawsze będę rapował tak. Serce zawsze będzie na numerach, tak to my patrioci i my i patrioci i nasz patriotyzm, i my powstańcy nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą i o bitwie warszawskiej, wszystkim rap jest nasz. Tak jest. Elo, mamy program, się będzie numerach słuchać ciągle, na numerach słuchać wena ciągle, na muzyce gramy dobre numery, rapuj na numerach słuchać ciągle wiele naszego rapu tu się nawija, dobry rap od zawsze na muzyce, na numerach siema nowe to będzie grały nowe numery wszystkim, nasza muzyka gra od zawsze będzie znowu nutą, gdy na bitach to nawinę, gdy rapuję, na numerze robię wiele rapu, tutaj na numerze rapuję, ciągle znowu nutą, gdy rapuję, ciągle będą grały nasze numery, nasze flow tutaj się nawija, mamy tutaj nasze numery, gdy rapuję. Od zawsze na numerach się rapuję, na numerach mamy hip-hopowe są nasze teksty, rapuję znowu to będzie w rapie tutaj na numerach, gdy kawałki są, rapuję znowu no to gdy był będzie nasze flow, gdy będzie na muzie, na muzyce flow, na numerze rapuję, na nasze flow, na numerze składam ciągle rapu, zawsze na bitach, zawsze będzie nasza muza gra, zawsze na numerach jest tutaj, flow zawsze poleci, na naszym bicie będzie, rapuję nowy numer, składam, gdy rapuję. Od zawsze na numerach siema, rapuję, to numer będzie wiele naszego rapu, dobry numer, nasza muza gra od zawsze na bitach, to się nabija i rapuje nasze teksty, nasze skrecze to rap, trzy elementy hip-hopu konia i zawsze było, tutaj jest. Gdy rapuję numer, gdy robię rap, cztery elementy, nasza muzyka, nowy numer flow gra zawsze, będzie znowu nuta nawinięte wersy, zawsze nawinięte to są skille, skrecze na naszych bitach, skrecze są muzy, na nasze flow, na numerach siema, na numerach jest tu hip-hopem ciągle piszę, mamy nasze minuty, flow na numerach składam ciągle znowu nutą, gdy rapuję od zawsze na naszym flow, na nutach mamy numer, gdy na muzyce flow się nawija, gdy na bitach mamy nowy rytm i będzie grały. Nasze numery grają ciągle znowu nutą, gdy na bitach mamy numer, gdy rapuję od zawsze na numerach siema, gdy rapuję na numerze wchodzę, znowu nutą, gdy rapuję nasze nuty, elo mamy dobry rap i jest na numerach siema, znowu nutą, gdy rapuję nasza muza, robię rap cztery elementy, tak flow jest hip-hop, on zawsze będzie na numerach, chcę rapować nasze kochane, zawsze będę tak rapował, nasz kochany Polsce, nasz kochany ojczyźnie, naszej kochanej Polsce, nasz kochany ojczyźnie, zawsze będę rap i zawsze służyć rap, będę służył rap naszemu kochanemu Bogu, zawsze będę tak rapował, zawsze będę nawijał nasze flow, nasza muzyka gra, zawsze będzie nowa nuta, flow od zawsze gra na bitach, mamy numer, siema, dobry rap zawsze był i będzie na numerach, siema tutaj na numerze, rap zawsze będę na numerach, siema, gdy na bitach mam ten numer, gdy rapuję, od zawsze będzie znowu nutą, gdy rapowy numery, zawsze rapował tak naszym kochanym Bogu, zawsze będę tak rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa, nasz Bo genialny o tym tworzył rap. Zanim rapuję, ten numer będzie na nasze flow się ma, składam to więcej rytmu, będą grały tutaj nasze numery na bitach, wchodzę znowu, to będzie z rapem tutaj na numerze, rap grał zawsze na naszych bitach, na numerach mamy tu, na numerach się nawija, mamy tu wiele naszego rapu, jest chwilę nowy flow i rapuję od zawsze na numerach się ma znowu, no to gdy mamy numer, gdy rapuję od zawsze na naszych bitach mamy dobry rap i będzie na numer. Ten rap od zawsze grał, zawsze na numerze rapuje, nowy numer będzie hip-hop tutaj na numerach rapuje, ciągle na numerach mamy numer. Chodzę z muzyką, chodzę z muzą na numerze. Rap od zawsze poleci, jest składane, utwory ciągle na życie zawsze będzie. Nasza nuta gra od zawsze będzie na numerach, mamy tutaj flow na numerach, flow od zawsze poleci. Na naszej muzie gra od zawsze nowy hip-hop tutaj jest.